Hej kochani, witam Was bardzo, bardzo gorąco. Mam nadzieję, że macie się dobrze. Dziś po raz kolejny przychodzę do Was z moimi zakupami z AliExpress. Osoby, które nie są zainteresowane tym filmikiem, bo mam świadomość tego, że jest to kontrowersyjny temat, nie każdy po prostu popiera i jak najbardziej rozumiem, akceptuję i też proszę takie osoby, żeby po prostu nie oglądały tego filmiku, ale też nie komentowały. Nie traćcie swojego czasu na ten film, nie traćcie mojego czasu, żebym potem nie musiała czytać komentarzy na dole, jaka to jestem okropna, straszna i szpanuję podróbkami. Tak nie jest. Osoby, które oglądają mnie, które subskrybują mój kanał, wiedzą, że po prostu jest to powiedzmy taki mój cykl, gdzie testuję po prostu podróbki z Chin, z tego względu, że jest to temat popularny i nie czarujmy się, dużo osób kupuje podróbki. Osoby, które, tak jak mówię, nie są zainteresowane, są przeciwne, no to bardzo proszę, po prostu tam na dole jest taki guziczek, naciśnijcie go i po prostu nie marnujcie swojego czasu. Ale też uszanujcie czas i zdanie innych. Ja bynajmniej nie jestem zwolenniczką takich zakupów i to nie jest tak, że popieram tego typu zakupy. Wiadomo, są to podróby i oczywiście nigdy nie będą tak dobre jak oryginał, ale tak jak mówię, takich filmików na YouTubie jest masa, jest dużo osób, które robią tego typu recenzje i ja właśnie jestem jedną z tych osób. Tak więc mam nadzieję, że już w tym momencie są ze mną osoby tylko i wyłącznie te, które są zainteresowane i chcą po prostu zobaczyć ten filmik. No to zaczynamy, zapraszam na przegląd kosmetyków. Tak jak widzicie, jest to naprawdę dość spora kolekcja. Nakupowałam tych kosmetyków trochę właśnie, żeby potestować, żeby zdać Wam relacje. I zresztą sama byłam bardzo ciekawa tych niektórych produktów, bo widziałam już je wcześniej u youtuberów zagranicznych. No i tak jak widzicie, są tutaj i pomadki Kelly, i paleta rozświetlaczy od Anastazji, i paleta róży Too Faced, pomadki. Najwięcej produktów jest MAC, są to cienie do oczu, prasowane, rozświetlacze, są też szminki Jeffree Star. Oczywiście, jeśli ktokolwiek ma jakiekolwiek wątpliwości, to od razu mówię, są to wszystko podróbki. Ani jedna rzecz nie jest oryginałem, są to rzeczy, które niestety są po prostu podróbkami, odpowiednikami oryginałów, ale wyprodukowane w Chinach z nie wiadomo jakich materiałów. Mam na myśli skład, bo tego nie wiadomo i tego nigdy nie będziecie pewne, kupując jakiekolwiek kosmetyki z AliExpress, więc jest to niestety ryzyko, ale nie czarujmy się, cena jest bardzo kusząca, dlatego chińskie Allegro jest tak popularne i tyle osób decyduje się na zakupy. Ok, dobrze, przejdźmy po kolei już do produktów. Zacznijmy więc może od palety Too Faced. Jest to paleta róży. Zaraz zobaczycie swatche, jak wyglądają. Ta paletka bardzo piękne ma opakowanie.
Znajduje się w niej też lustereczko, jak widzicie, wygląda tak. No, wszystko generalnie fajnie, tylko te róże są mini, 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 maciupeńkie. Generalnie ciężko wsadzić w nie pędzel, no bo jak widzicie tutaj, no tak wygląda jeden róż, no gdzie tutaj pędzel, powiedzmy, jakikolwiek byście nie wzięły, no to po prostu bardzo ciężko tym pędzlem do nich dotrzeć. To jest jedyny minus, bo naprawdę są maciupeńkie. Pigmentacja jest ok, bez szału, zresztą co widzicie teraz na filmiku. Teoretycznie te róże są bardzo zróżnicowane kolory, natomiast pigmentacja, no tak jak mówię, średnia, są bardzo pudrowe, no trochę trzeba się tym pędzlem namachać, żeby cokolwiek było widać efekt. Opakowanie fajne, paleta kosztowała około 6 funtów, 6,50. Za nią dałam, czekałam na nią też króciutko, bardzo szybko przyszła. Jeszcze tutaj wam mogę pokazać, ma nawet datę ważności, no i kod, który jest na opakowaniu i tak samo i tutaj z tyłu 5H1 i tutaj z tyłu jest ten sam kod, więc wszystko się zgadza. Natomiast produkt taki sobie, bez szału. Druga rzecz to jest rozświetlacz, który teraz jest szał ogólnie na internecie, na te takie rozświetlacze tęczowe, które właśnie wyglądają tak. Mój jest naprawdę przepiękny. To jest firma Prism. Sam rozświetlacz w sobie jest przepiękny, bardzo dobrze napigmentowany, przepięknie się rozprowadza, zostaje pięknie. O, możecie zobaczyć. Naprawdę robi piękną poświatę, piękny efekt. Przyszedł w takim cudownym opakowaniu, w takim kartoniku. Był włożony, o, tutaj jest jego pojemniczek. No i w takim torebeczkę cudną i jeszcze dostałam kartkę z podziękowaniem, no i ogólnie jakąś taką wizytówkę. Widzę, że to jest podróbka, bo to na pewno nie jest chiński e-mail i jakieś takie, wiecie, wizytówka firmy. Więc generalnie produkt sam w sobie jest obłędny, jest przepiękny, bardzo jestem z niego zadowolona. Nie był tani, kosztował około 5 funtów, więc jak na taki produkt z Chin to nie jest mało. Można go używać pojedynczo, jako cieni do oczu, można go używać właśnie jako rozświetlacza i naprawdę jest super. Kolejny produkt to są szminki, chyba najpiękniejsze szminki na świecie. Zresztą bardzo dużo jest teraz filmików zagranicznych youtuberów, którzy zachwycają się tymi szminkami. Nie wiem, jak się to czyta. Kailijumei, Kailijumei, nie wiem. Nie mam zielonego pojęcia, natomiast opakowanie wygląda całkowicie jak oryginał, niczym się nie różni. Ja mam w dwóch odcieniach, jeden jest różowy, a drugi jest Dream Purple i Barbie Doll Powder. Już Wam pokażę, jak wyglądają szminki, zresztą możecie je zaraz zobaczyć na filmiku.
Mają przepiękne lustereczko, tutaj takie piękne opakowanie, naprawdę niczym się nie różnią od oryginału. No i tutaj naciskacie, cyk, i szminka wyskakuje. Boskie opakowanie i zobaczcie w środku. To jest przepiękna szminka, przepiękny produkt. Prawdziwy kwiat zatopiony w środku i drobinki złota. Ta szminka, no wcale nie dziwię się, że została okrzyknięta jako najpiękniejsza szminka na świecie, bo naprawdę jest urocza. Każdy z tych odcieni ma inny kwiatek w środku. Mój właśnie jest różowy, ponieważ ten odcień jest różowy. Szminka sama w sobie zmienia kolor, barwi usta, wydobywając naturalny pigment ust. Nie będę aplikować, bo mam już na sobie szminkę matową, więc pewnie tylko zrobiłabym sobie kuku. Natomiast próbowałam jej i faktycznie jest to żelowa, przepiękna pomadka, która wydobywa kolor i zmienia się na taki usta na kolor różowy, taki czerwonawy. Bardzo fajny gadżet i fajny taki, jeśli szukacie jakiegoś po prostu takiego nawilżającego, powiedzmy błyszczyka, szminki, no to jak najbardziej ten produkt się sprawdzi. Plus, tak jak mówię, opakowanie jest przepiękne. Jeszcze tutaj jest, widzicie, plasticzek, który też ma wygrawerowane nazwę firmy. Drugi kolor już Wam pokażę. Też tak samo wszystko wygląda, tak samo się naciska i wyskakuje. I fioletowa szminka z fioletowym kwiatkiem. No po prostu obłędna. I tak jak mówię, kawałki złota w środku zatopione, prawdziwy kwiat. Oczywiście nie wiem jak w tych fejkowych, tych podróbkach, czy to też jest prawdziwy jakiś kwiat i drobinki złota, raczej nie sądzę. No aczkolwiek szminka bardzo ładnie pachnie takimi delikatnymi cukierkami. Na ustach jest troszeczkę taka dziwna, powiedziałabym, jakbym miała wazelinę, taki posmak daje wazeliny na ustach. Ale generalnie jak najbardziej jestem za, kosztowała około 2 funtów 70, 2,70 chyba tak. Paleta najnowsza rozświetlaczy z Anastazji Beverly Hills, Moon Child Glow Kit. Jak widzicie, wygląda tak, jest w takim tutaj kartoniku, z którego się wysuwa. Kod seryjny wybity, wszystko jest teoretycznie tak, jak być powinno. Sama paleta w środku wygląda tak. I naprawdę jest przepiękna, jest obłędna. Swatche możecie już teraz zobaczyć na filmiku. No i tak jak mówię, paleta przepiękna, rozświetlacze bardzo ładne, ale ten pigment nie jest bardzo mocny z tego względu, że te rozświetlacze są dość kremowe, więc ciężko je nabrać na pędzel. Natomiast dają bardzo ładny, delikatny taki efekt, nic bardzo takiego wow na zasadzie efektu lustra, z tego względu, że właśnie są dość kremowe, nie pudrowe, więc dużo na pędzel się tego produktu nie nabiera. Odcienie bardzo piękne, każdy naprawdę jest inny, nie wiem, czy to widać na filmiku, ale w realu, jeśli Ja mogę Wam zresztą pokazać zaraz na palec. Mam nadzieję, że zobaczycie. Każdy ma inny taki poblask i przepięknie wyglądają. Ja Wam tutaj jeszcze pokażę. O. Mam nadzieję, że to widać. Ten jest taki właśnie róż wchodzący, no tutaj jakiś żółty, niebieski i tutaj taki srebrny. Tak, ten taki bardziej fioletowy. No super, super. Paleta bardzo fajna. Kosztowała około 10 funtów, 9 z drobnymi. Myślę, że nie jest tak dobrze napigmentowana jak oryginał, na pewno. Natomiast summa summarum bardzo dobry produkt i no naprawdę fajny. Ok, kolejny może weźmy, zróbmy w takim razie szminki Kylie Jenner. I to są, ja już w poprzednim filmiku, do którego link znajdziecie tutaj, recenzowałam szminki, te takie długotrwałe od Kylie Jenner. Ten zestaw, każdy z nich ma konturówki. Wtedy mówiłam w tamtym filmiku poprzednim, że tak średnio z tymi kolorami. No i te w ogóle, które tutaj mam nowe, to są nowe odcienie. Ich wcześniej nie było, dopiero się pojawiły. Jak widzicie, każdy ma właśnie tutaj konturówka, no i po prostu ten błyszczyk matowy, matujący. Te odcienie, które ja mam, to jest Exposed, Freedom i Skylight. No i zaraz zobaczycie wszystko na filmiku, swatche, jak wyglądają. No, opakowanie przepiękne, no naprawdę niczym nie różni się od oryginału. Jeśli chodzi o pigmentację, no to już kiepsko, to znaczy kiepsko. Niektóre są z tych odcieni lepiej napigmentowane, inne gorzej. Na pewno te niebieskie, zarówno ten jasny niebieski, jak i ten taki granat, no pigmentacja jest średnia, są dość wodniste, bardzo ciężko rozprowadzić je równomiernie na ustach, bo naprawdę no, zostawiają takie plamy i gdzieniegdzie no, po prostu nierówno się rozprowadzają. Natomiast ten odcień Exposed, on jest chyba najlepszy, najbardziej taki kremowy i najlepiej napigmentowany. Jeśli miałabym oceniać te trzy szminki, no to na pewno Exposed jest najlepszą, natomiast pozostałe no to tak bardzo średnio. Kosztowały niedużo, bo jeden zestaw kosztował 2 funty, chyba 20, jakoś tak, około 2 funtów, więc no naprawdę cena jest powalająca. No i dobra, idźmy dalej. Jeśli jesteśmy już przy szminkach, no to weźmy teraz szminki od Jeffree Star. Odcienie, które mam, możecie zobaczyć. Zamawiałam je od dwóch różnych dostawców i różnią się troszeczkę, a o tym zaraz Wam powiem. Natomiast jeśli chodzi o te szminki, są cudowne.
Nie robiłam swatchy wszystkich, bo no naprawdę ten filmik, gdybym chciała robić wszystkie swatche, to chyba trwałby z jakąś godzinę. Zrobiłam tylko te najnowsze, to znaczy najnowsze odcienie, które pojawiły się, bo reszta, no to już raczej już dość sporo jest na tym AliExpress, natomiast te, które właśnie zrobiłam swatche, to są nowe odcienie, które niedawno się pojawiły i od razu je zamówiłam. I są to Gemini, Gemini to jest akurat stary odcień, ale go kupiłam, Abused, Watermelon Soda, 714, to są wszystko te nowe odcienie, które się pojawiły i manekin. Manekin mam dzisiaj na sobie. To jest manekin, tak wygląda. Uważam, że jest przepiękny. Problem z tym, że te szminki niestety, ale o, widzicie? Bardzo się kleją. Nawet chociaż ta szminka już naprawdę wyschła, wierzcie mi, że ona już jest sucha, to, o, zresztą możecie zobaczyć, no to niestety, ale jest lepka. Zastanawiam się, żeby może po prostu puder gdzieś tam zaaplikować transparentny, może byłoby lepiej. Natomiast sama w sobie jest bardzo... No i niektóre te odcienie, większość tych odcieni taka niestety jest. Natomiast, no, <laughs> co tutaj dużo mówić, opakowanie cudne, opakowanie niczym nie różni się od oryginału. Mówiłam Wam, że od dwóch różnych sprzedawców i się różnią. Różnią się tym, że te, które kupiłam wcześniej, mają, widzicie tutaj na górze, na przykład Dominatrix ma coś takiego, taką nalepkę, natomiast od drugiego sprzedawcy dostałam, o, z taką nalepką odcienia, więc no różnią się troszeczkę opakowaniem. Natomiast wszystko pozostałe wydaje mi się, że jest identyczne. Niektóre te odcienie są przepięknie napigmentowane. Dominatrix jest boski, są tak niektóre kremowe i tak po prostu napigmentowane, że to jest głowa mała. Natomiast niektóre niestety są dość wodniste, bardzo podobne do tych pomadek z Kylie Jenner. No, takie bardzo wodniste, nierówno się rozprowadzają na ustach i dość długo schną, wysychają. Natomiast generalnie jedna szminka kosztowała funt, około funta 30, więc naprawdę no, za tą cenę nie można oczekiwać cudów. Generalnie na plus. Idziemy dalej. Taki fajny gadżet to jest wibrujący aplikator podkładu. Tutaj ma lustereczko, wygląda tak. O, otwieracie. Tutaj jest zapasowa, dostałam z zapasową po prostu gąbeczką. To jest normalna, zwykła gąbka. I co robicie? Wkładacie sobie paluch. Tutaj jest, przyciskacie, włącza się wibratorek.
Słyszycie? No i po prostu podkład i aplikujecie. Ten wibrator nie jest bardzo jakiś taki, nie czuć go, jest delikatny, nic mocnego, można naprawdę sobie, myślę, fajnie zaaplikować. Podkład jeszcze go nie testowałam, dopiero co go dostałam, więc nie mam zielonego pojęcia, czy jest dobry, czy nie. Myślę, że to nie będzie jakieś wow, szał, pał, natomiast za funta, bo tyle kosztowało, jak najbardziej, chociażby do torebki, wrzucić gdzieś, zabrać z sobą, na szybko zaaplikować. Myślę, że super, super sprawa, tym bardziej, że nie trzeba używać tego wibratora i normalnie sobie... O, mam dwie gąbki. Właśnie teraz odkryłam. Była jedna na drugą założona. Okej, to dostałam z dwoma gąbkami. No to w sumie trzy. Jak najbardziej jestem za. Jeśli już mowa o fioletowych gadżetach, no to zamówiłam sobie też fioletowe pędzle. Po prostu urzekły mnie bardziej, jeśli chodzi o wygląd. No, są przepiękne, jak widzicie, takie przypominają kije do golfa. Są w różnych oczywiście kolorach, albo srebrne, albo złote. Ja wzięłam sobie fiolet, bo bardzo mi się spodobały. Około 16 funtów cały set. W secie jest ich 9, są dość zróżnicowane, bo są i do konturu, i do podkładu, i do korektora, i nie wiem, podejrzewam, że naprawdę większość kosmetyków można by nimi aplikować. Moim ukochanym, ulubionym jest ten przedostatni z większych, czyli ten. Ja po prostu nie wyobrażam sobie już życia bez niego i tylko nim cały czas aplikuję podkład. Po prostu cudownie podkład się rozprowadza i naprawdę, no, coś niesamowitego. Jestem mega, mega wielką fanką, chociaż zawsze byłam sceptyczna, jeśli chodzi o tego typu pędzle, bo nie wiem, miałam wrażenie, że po prostu znika pigmentacja, że rozprowadzając z nimi podkład, ten podkład całkowicie wsiąknie i po prostu będzie niewidoczny na skórze. Nieprawda, piękny zostawiają efekt, skóra jest po prostu jak no, wygładzona, aksamitna i naprawdę przerzucam się z pędzli zdecydowanie na tego typu szczotki. Kolejny produkt, cienie pojedyncze z Maca. Kupiłam cały zestaw, czyli 24 pojedyncze cienie. Teoretycznie miały być matowe, absolutnie matowe nie są. Są wszystkie bardziej takie perłowe. Nie robiłam swatchy wszystkich, zrobiłam tylko kilka, żeby Wam pokazać pigmentację. Pigmentacja jest cudowna, obłędna, zresztą możecie to zobaczyć na filmiku. No naprawdę te kolory są bardzo zróżnicowane, począwszy od zielonych, niebieskich, pomarańczy, róży, po białe, brązy, i jakieś takie szare odcienie czerni. No naprawdę cudowne cienie i bardzo kremowe, naprawdę nie są w ogóle pudrowe, są bardzo kremowe, pigmentacja jest cudowna, można je aplikować nie tylko na sucho, ale i na mokro, na mokry pędzel, tak samo cudownie się aplikują. Ja już je testowałam i naprawdę makijaż wytrzymał cały pełny dzień od rana, gdzie szłam do pracy, pomalowałam się, do wieczora, wracając o godzinie 9, 10, zmywając makijaż, dalej te cienie były i nie były naruszone, naprawdę. Nigdzie się nie zważyły, nigdzie nie weszły w zmarszczki. Powiem szczerze, że jestem w głębokim szoku. Wyglądają bardzo podobnie do oryginału, no tutaj <laughs> jak zresztą widzicie, wyglądają no naprawdę bardzo, bardzo profesjonalnie i powiedziałabym jak oryginały. Każdy z nich ma inny numerek, nazwę, przyszły w opakowaniach, no po prostu takich kartonikach z numerami, z kodami seryjnymi, z numerem wybitym też tutaj na opakowaniu. Każde opakowanie ma Back to MAC, czyli tą najbardziej znaną akcję makowską. No po prostu wszystko jest tak, jak być powinno. Ciężko powiedzieć coś złego o tych cieniach, naprawdę ciężko, chociaż chciałabym powiedzieć coś złego. Każdy jeden odcień jest bardzo dobrze napigmentowany. Tutaj nawet nie ma mowy o tym, że niektóre są tylko fajnie napigmentowane. Nie, każdy jeden, jak sprawdzałam, jest super. Jeśli bylibyście zainteresowani, mogę nagrać jakiś osobny jeszcze filmik z pigmentacją i ze swatchami wszystkich odcieni, ale no generalnie, tak jak widzicie na filmiku, naprawdę pigmentacja jest obłędna. No i ostatni produkt od MAC, który mam, to są to rozświetlacze. Duże rozświetlacze. Zamówiłam je od dwóch różnych sprzedawców. Niektóre, zaraz Wam pokażę, różnią się po prostu designem. Jedne są takie, jak widzicie, natomiast drugie są po prostu bez żadnego wzoru, zwykłe, normalne, takie bardziej mozaikowate też. Niektóre właśnie, jak widzicie, są mozaiką, ale są też takie, które są normalne, jednego koloru. Wyglądają tak. Swatche możecie zobaczyć już teraz. Zrobiłam dla Was wszystkie swatche każdego jednego koloru, z tego względu, że no <laughs> każdy jeden jest cudowny, każdy jeden jest dobry. Są niektóre te odcienie są bardziej pudrowe, niektóre są mniej pudrowe, jedne są bardziej kremowe, drugie są mniej. Natomiast summa summarum wszystkie są bardzo dobrymi rozświetlaczami. Bardzo łatwo się je aplikuje na skórę, utrzymują się długo, dają piękny blask i piękny efekt, każdy na swój sposób. Można je aplikować też jako cienie, bo już próbowałam i też jako cienie dają radę.
No jak widzicie, różnią się, każdy jeden jest innego odcienia, chociaż co jest śmieszne, to to, że kupiłam od dwóch różnych sprzedawców i gdzie u jednego sprzedawcy Soft and Gentle jest na przykład całkiem taki jednego koloru, natomiast u drugiego Soft and Gentle był w ogóle całkiem inny i był bardziej fioletowy, w ogóle no, nie przypominał oryginału. Możecie zobaczyć, tutaj są Soft and Gentle od dwóch różnych sprzedawców. Tutaj jest od jednego, możecie zobaczyć, i ten chyba jest najbardziej zbliżony do oryginału, natomiast ten jest w ogóle odjechany, <laughs> też jest Soft and Gentle, ale od innego sprzedawcy. Ten jest bardziej taki fioletowawy. Szczerze mówiąc, to tak średnio na rozświetlacz, nie wiem, komu by on mógł pasować, ale myślę, że na pewno go wykorzystam mimo wszystko. No naprawdę powiem Wam, że jestem bardzo z nich zadowolona i ja właśnie zamówiłam najpierw u jednego sprzedawcy, potem domówiłam kolejne, bo byłam bardzo zszokowana, jeśli chodzi o pigmentację i efekt i to właśnie jak się utrzymują, jak długo się utrzymują, no i jakiej dobrej są jakości. Wszystkie tak samo mają opakowania z kodami seryjnymi, z wybitymi numerami, z info back to MAC, tak jak w tych poprzednich cieniach. No naprawdę bardzo ciężko się przyczepić do czegokolwiek. Powiem Wam szczerze, że z tych rzeczy, które Wam dzisiaj zaprezentowałam, to wszystkie są, prawie wszystkie są naprawdę dobre jakościowo i to jest trochę przerażające, bo no nie wiem, czy wiele różnią się od oryginałów, nie wiem. Jeśli Wy macie oryginały, dajcie mi znać, co myślicie na dole w komentarzach. Dajcie mi też znać ogólnie, czy ten filmik Wam się podobał i oczywiście liczę na jakąś łapkę w górę, nie łapkę w dół. Niebawem pojawi się pewnie kolejny taki filmik właśnie z tego cyklu zakupy z AliExpress, z tego względu, że jeszcze kilka rzeczy do mnie idzie i jak tylko dojdą, to nagram na pewno filmik, bo też jestem ciekawa, bo zamówiłam kilka naprawdę ciekawych, ciekawych rzeczy. No i to tyle, jeśli chodzi o moje zakupy z AliExpress. Raz jeszcze powtarzam, że nie jestem zwolenniczką tego typu zakupów. Robię je, żeby przetestować te kosmetyki, bo zdaję sobie sprawę z tego, że dużo osób kupuje kosmetyki z AliExpress. Jest tego masa, są grupy na Facebooku, masa youtuberów robi tego typu filmiki, dlatego myślę, że jest to temat jak najbardziej teraz na topie. Natomiast osoby, które są przeciwne tego typu zakupom, jak najbardziej rozumiem, nie, absolutnie nikogo nie namawiam, to nie jest filmik bynajmniej promocyjny. To tyle, nagadałam się, trzymajcie się cieplutko, to tyle na dziś i do zobaczenia niebawem. Pa, pa!